Wioletta Niedośpiał, witam Państwa. Dzisiejszą kronikę rozpoczynamy od informacji dotyczącej sytuacji w gorlickim szpitalu. Strajk zawieszony. Taką decyzję podjęły w piątek zebrane pielęgniarki. Czy tym razem bliżej do osiągnięcia porozumienia?
Strajk pielęgniarek zawieszony. Po burzliwym spotkaniu 11 kwietnia Związek Zawodowy Pielęgniarek i Położnych zawiesza strajk. Jak informowaliśmy Państwa, w ubiegłym tygodniu od 14 kwietnia pielęgniarki gorlickie miały odejść od łóżek pacjentów. O ustosunkowanie się do obecnej sytuacji poprosiliśmy przewodniczącą Związku Zawodowego Pielęgniarek i Położnych w Gorlicach, panią Danutę Kamińską.
11 kwietnia pielęgniarki położne podjęły decyzję o tymczasowym odstąpieniu od akcji strajkowej ogłoszonej na dzień 14 kwietnia pod warunkiem podjęcia rzeczowych rozmów co do podwyżki pensji pielęgniarek i położnych oraz średniego personelu przez dyrektora do 15 maja. Decyzja ta powstała na skutek deklaracji pana dyrektora o uzyskaniu wpływów do budżetu szpitala, nadwykonań wzrost wartości punktu.
W ostatnim czasie w gminie Sękowa wiele zmian. W ubiegły piątek został oddany kolejny odcinek chodnika, ale jak się dowiedzieliśmy, są też inne projekty dotyczące inwestycji w tejże gminie.
Sękowa może pochwalić się ukończeniem kolejnego odcinka chodnika, jaki został zbudowany przy głównej drodze. W miniony piątek został oddany odcinek mierzący 1200 metrów, który jest strategicznym, gdyż przebiega w centrum miejscowości. Na uroczystość oddania inwestycji przybyli wójtowie ościennych gmin, starosta gorlicki oraz delegacje zarządu dróg i Sejmiku Małopolskiego. Nie zabrakło głównych wykonawców, jak i mieszkańców. Poświęcenia dokonał ksiądz proboszcz Janusz Kurasz, a przecięcie wstęgi dokonali przedstawiciele władz, wykonawca chodnika z wójt Małgorzatą Małuch na czele.
A teraz proszę przebłogosławieństwo. Pan z wami. Z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Dzisiaj spotykamy się w Sękowej. Sękowa to z punktu widzenia Krakowa to jest ta miejscowość, o której się mówi, że jej z Krakowa nie widać. Ale to nie jest prawda. Po inwestycjach, które są tutaj robione już od wielu lat na drogach, nie tylko, no można zupełnie inne wnioski wyciągnąć, chociażby takie, że tam, gdzie jest mocny samorząd, dobrze zorganizowany, gdzie są ludzie, którym zależy, żeby w lepszych warunkach żyć, to zawsze się uda zrobić. I z Krakowa widać właśnie tą aktywność ludzką przede wszystkim. Dzisiaj oddawaliśmy do użytkowania kolejny odcinek chodnika.
Tak to już jest zrobione, że w zasadzie chodnikami można od rynków w Gorlicach dojść do Ropicy Górnej. Kiedyś to było nie do wyobrażenia, teraz to już jest faktem. Również nawierzchnia między Tarnowem, Gorlicami a Konieczną już przypomina takie standardy, którymi powinniśmy się kierować, czy do których powinniśmy się zbliżać. Dużo zostało zrobione w ostatnich latach, a to jest oprócz tej przebojowości czy determinacji ludzi, którzy tutaj wiedzą, co chcą i jak to zrobić, również to, że samorządy udowodniły od 1999 roku, że potrafią się dogadywać, potrafią dużo rzeczy wspólnie
W dniach 10-11 kwietnia w Wysowej zorganizowane zostało sympozjum z okazji 125-lecia firmy Glinik. Odbyła się również prezentacja dziesięcioletniego dorobku Zakładów Maszyn Górniczych Glinik spółka z o.o.
Rok bieżący jest rokiem jubileuszu firmy Glinik w Gorlicach. Z okazji 125-lecia firmy, a zarazem dziesięciolecia Zakładu Maszyn Górniczych Glinik Spółka z o.o. zorganizowano sympozjum naukowe, na którym to zaprezentowano dorobek Glinika. Otwarcia sympozjum dokonał dyrektor Zakładu Maszyn Górniczych Andrzej Ziara, a prezes Mieczysław Brudniak wystąpił z referatem przybliżającym działalność fabryki maszyn Glinik w okresie 125 lat. W komitecie naukowym zasiedli profesorowie. Z Politechniki Śląskiej Włodzimierz Sikora, przewodniczący, Marek Jaszczuk i Kazimierz Stoiński. Z Akademii Górniczo-Hutniczej Adam Klich i Antoni Kalukiewicz, Józef Dubiński z Głównego Instytutu Górnictwa, dr Piotr Buchwald z Wyższego Urzędu Górniczego, dr Andrzej Meder z Komagu i Mieczysław Brudniak z Fabryki Maszyn Glinik.
W Zespole Szkół nr 5 odbyła się młodzieżowa sesja Rady Miasta. Młodzi radni omawiali m.in. sprawy związane z obchodami Dni Gorlic.
Gościem na sesji była Ewa Ból, kierownik Wydziału Promocji i Rozwoju Gospodarczego Urzędu Miasta. Obradom przysłuchiwała się także wiceprzewodnicząca Rady Miasta Jadwiga Wójtowicz, wspierająca swoich młodszych kolegów radą i pomocą. Młodzi radni nie próżnują. Świadczyć może o tym ich zaangażowanie w życie naszego miasta.
Dzisiaj organizowana w tym roku kalendarzowym sesja Młodzieżowej Rady Miasta. Jakie tematy są na niej poruszane?
Dzisiejsza sesja jest bardzo owocna. Głównie poruszany został temat przeprowadzenia przez nas naszego wkładu w Dni Gorlic 2008. Został przeprowadzony pomysł na temat Żakinady, która miałaby się odbyć w naszym mieście w dniu bodajże 3 maja. Byłby to przemarsz przebranych osób z gimnazjów gorlickich w Górę 3 Maja połączony z konkursem wyborem najlepszych strojów. Dodatkowo napisaliśmy regulamin odnośnie przeprowadzenia konkursu graffiti już zaraz przed zakończeniem roku szkolnego. Konkurs ten odbywałby się tylko dla uczniów gimnazjum i zagospodarowany zostałby teren, powierzchnia muru Gorlickiego Stadionu. Właśnie teraz omawiamy temat wycieczki do Bardejowa, ponieważ Młodzieżowa Rada Miasta dostała zaproszenie do Parlamentu Bardejowskiego, dlatego pewnie wybierzemy się tam jeszcze w tym roku. Do omówienia został jeszcze temat skateparku, ponieważ będziemy wysyłać oficjalne pismo do burmistrza z wynikami ankiety, które zostały jakiś czas temu przeprowadzone w naszych szkołach. Wyniki tej ankiety zostaną przesłane do burmistrza i będziemy czekać na odpowiedź. Mamy nadzieję, że będzie ona pozytywna.
W Domu Nauczyciela odbył się czwarty powiatowy przegląd szkolnych zespołów tanecznych pod hasłem Radość dzieciom.
Dom nauczyciela wreszcie zaczął tętnić życiem, a mury rozpierała dziecięca radość. Salę licznie wypełniła młoda publiczność, bo na scenie prezentowały swoje taneczne umiejętności dziecięce i młodzieżowe zespoły taneczne. Przekrój wiekowy młodych adeptów tańca był szeroki, od zerówki aż po klasy szkół średnich. Na estradzie prezentowały się grupy od kilku do kilkunastoosobowych w różnym repertuarze tanecznym, od krakowiaka i mazura przez disco, techno, hip-hop i funky. Pomysłodawcą przeglądu jest Renata Gawlak-Spyra, instruktor tańca w Młodzieżowym Domu Kultury w Gorlicach. W sumie zaprezentowało się 13 zespołów ze szkół w Siarach, Klęczanach, Kobylance, Moszczenicy, Biecza, Ropicy Polskiej oraz zespoły z Młodzieżowego Domu Kultury.
I jak ci się dzisiaj tańczyło?
Bardzo fajnie, przede wszystkim dzięki wspaniałej publiczności, która cały czas oklaskiwała nam, dodawała otuchy. No, było naprawdę super.
A czy wiążesz swoje nadzieje na przyszłość z tańcem?
Nie, myślę, że dla mnie to tylko zabawa i pewien rodzaj rozrywki, dzięki którego mogę spędzić swój wolny czas.
Publiczność bawiła się świetnie, co rusz nagradzając wykonawców gromkimi brawami. Przegląd nie miał formy konkursowej. Jego zadaniem jest wymiana doświadczeń, wzajemna obserwacja, a przede wszystkim integracja w tańcu, bez względu na wiek tancerzy.
Za kilka miesięcy zostanie oddana do użytku obwodnica miasta Biecz. Na temat tej inwestycji wypowiedzieli się mieszkańcy miasta.
Prace przy budowie obwodnicy trwają nieustannie. Obwodnica powstanie w ciągu drogi krajowej nr 28, najdłuższej drogi na terenie województwa małopolskiego. Powstanie tej drogi wiąże się z odciążeniem centrum miasta. Wzmożony ruch samochodów osobowych i przejeżdżające przez miasto tiry nie wpływają korzystnie zarówno na bezpieczeństwo mieszkańców, jak i na stan zabytków tego miasta.
Pani dyrektor, za niespełna pół roku ruszy obwodnica Biecza. Czy nie obawia się pani jako szefowa Muzeum Bieckiego, że turystyka w Bieczu generalnie spadnie poprzez to, że nikt nie będzie chciał przejeżdżać przez miasto, bo będzie można Biecz ominąć?
No muszę przyznać, że jest to pytanie, które chyba nurtuje już mieszkańców miasta Biecza, jak również mnie, osobę, która jest zainteresowana, żeby jednak turystyka w tym mieście rozwijała się. Sądzę, że mogą być dwie strony. Po pierwsze, na pewno ocalimy zabytki przed ruiną, przed dewastacją, ale powinniśmy również zadbać o przyciągnięcie turystów do tego miasta, a zależy to przede wszystkim od rozwoju czy budowy infrastruktury, która znajdowałaby się przy trasie obwodnicy. Po pierwsze, przy zjeździe od strony Gorlic należałoby umieścić zarówno reklamy, billboardy, które by przyciągały i zachwalały Biecz jako to miasto średniowieczne, bardzo często porównywane z francuskim Carcassonne. I myślę, że to jest jeden ze sposobów na to, żeby turystów przyciągnąć. Myślę, że ważną sprawą by było również umieszczenie zajazdów na trasie obwodnicy w miejscu, gdzie rozciąga się <clears throat> przepiękna panorama <clears throat> na miasto. I <clears throat> turysta, który by się tam zatrzymał, miałby po pierwsze widok na panoramę miasta, możliwość zatrzymania się i odwiedzenia na spokojnie miasta Biecza. Nie przejechałby tylko szybko, korzystając z drogi szybkiego ruchu, ale również by miał czas na chwilę refleksji.
Budowa obwodnicy była koniecznością, jednak nie wszyscy są do niej przekonani. Handlowcy obawiają się spadku obrotów.
Czy nie obawia się Pani, że po uruchomieniu obwodnicy Biecza nie tylko padnie turystyka w Bieczu, ale również i klienci?
Sądzę, że tak będzie, bo faktycznie teraz wszyscy przejezdni zatrzymują się w Bieczu. Jak będzie obwodnica, to jednak w pewien sposób no będzie to miasto omijane. Także z ruchem turystycznym na pewno, a z klientami to <laughs> tym bardziej.
Zależy wszystko od tego, od ludzi. Czy oni zawrócą tutaj, czy przyjadą. No zobaczymy. Pokaże czas. Okaże się.
Tak, oczywiście, obawiamy się i to bardzo, ponieważ miasto już jest wypustoszałe, a jeszcze jak obwodnica ruszy, to tym bardziej. Turysta boję się, czy zaglądnie do Biecza, do rynku. Będzie objeżdżał.
Myślę, że jest chyba bardzo, bardzo, bardzo słabo. Z tego względu na przykład ruch zimowy, turystyczny, gdy Podkarpacie pojedzie na Magurę czy w tamtą stronę narciarskie, to na pewno to nikt nie będzie tutaj wjeżdżał, bo i po co będzie wjeżdżał, jak wszystkim się spieszy, będzie miał na miejscu wszystkie restauracje. A dzisiaj po prostu oni jakby za karę muszą przyjeżdżać do Biecza i to jest zrozumiałe. Na pewno jak nikt nie kupi, to na pewno złapie kapcia i z tego powodu u mnie coś tam kupi, czy u kogoś tutaj coś nabędzie. Letnia turystyka.
Myślę, że też się zmniejszy, bo jeżeli ktoś się nastawi na Krynicę, czy ktoś na Zakopane, czy na Słowację, to jak najszybciej będzie zmierzał i nie będzie wstępował do tych małych miasteczek. Ja nie mówię tylko o Bieczu, ale do takich małych miasteczek, miejscowości. A tak za karę musiał przyjechać do Biecza i musiał go po prostu. Być może nie wszyscy się zatrzymali, ale wystarczy, jak 10% się zatrzymało na ten. Tu mówimy, mam na myśli o takim turyście, który przynajmniej coś tam zostawi, który przyjedzie z pieniędzmi. Ja nie mówię o turystach rowerowych, pieszych, tam o bieży światach czy jakieś, to po prostu to są turyści, którzy praktycznie finansowo nie zostawiają nic. Biecz im daje dużo, bo jako dla zwiedzania mają dużo architektury, ale oni dla Biecza finansowo nie zostawiają takich wielkich pieniędzy. Także nie właśnie chodzi o tego turysta. A jak będzie obwodnica, to myślę, że to chyba się pogorszy. To się pogorszy. Przynajmniej ja mam takie uczucie. Przynajmniej ja zawsze uważałem i takie hasło miałem, że największą promocją dla Biecza to jest brak obwodnicy. To jest brak, bo to była największa promocja dla Biecza. A być może, że to ulegnie zmianie i turyści będą przyjeżdżać. Jakieś promocje na pewno będą i tak dalej.
Mieszkańcy zdają sobie sprawę, że należy postawić na promocję miasta.
Jeżeli będzie propagowany Biecz i w telewizji, i w radiu, to nie, ale jako handel i ten to upadnie. I być może będziemy, jak to się mówi, ogołoceni tutaj.
Co przyniesie przyszłość, czas pokaże. Jedno jest pewne, tam gdzie jest dobry gospodarz, zmian nie należy się bać.
Najpierw chciałbym po prostu powiedzieć, że bardzo się cieszymy jako mieszkańcy, ja jako burmistrz, że wreszcie obwodnica miasta Biecza będzie oddana za kilka miesięcy. Jako burmistrz i mieszkaniec tego miasta od wielu lat uważam, że turysta i tak przyjedzie do miasta Biecza, mimo że jest obwodnica. Po pierwsze, damy pełną informację przy obwodnicy. Po drugie, będziemy promować dalej miasto. Po trzecie, zachęcać turystów. A oprócz tego dziś mogę powiedzieć, że z doświadczenia, że turysta jest dzisiaj, tak można powiedzieć, wyrobiony, czyli wie, gdzie trafić, do jakiego miasteczka. I mimo obwodnicy do miasta przyjedzie.